Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym poniedziałkowym filmie z tej miniserii nablatowej, gdzie aktualizuję Wam wybrane z moich roślin, głównie z witryny, i też podlewam je przy okazji właśnie robienia porządków w witrynie. Dzisiaj zajmiemy się tutaj kilkoma okazami z mojej kolekcji. W pierwszej kolejności chciałabym Wam pokazać moje piperki. Moje piperki, które podleję sobie tutaj nawozem, taką pożywką ze standardowym nawozem. Ogólnie mam przygotowane trzy pojemniki z różnymi pożywkami. Najpierw podlejemy rośliny, które właśnie potrzebują podlania standardową pożywką. Zobaczcie, to jest mój piper Ice Frost, czy też Frostbite, który kupowałam u Ewy jakiś czas temu. On jest dosyć dużym pijakiem, podlewam do połowy kubka, bardzo ładnie tutaj poprzerastał korzonkami. Przepiękna roślina, nowe listki idą, trzyma się super. Kolejny z dwóch pieprzy, jakie posiadam, jest to, słuchajcie, piper crocatum, moja absolutna miłość. Możecie teraz obejrzeć, jak on wspaniale urósł. Zaczynałam od jednego liścia. Niedawno cieszyłam się, że idzie tutaj mały zębuszek z pędem i już ten, to był liść właśnie mateczny i ten pęd już tutaj wystartował. Idzie czwarty liść. Niesamowicie dekoracyjny jest ten pieprz. Ładnie rośnie w witrynie, jak już się stanie dużą rośliną, no to wywędruje sobie z witryny. On też bardzo dużo pije, także ja mu tutaj na maksa podleję. Ponad optimum zdecydowanie ten pieprz dostaje pożywki. I teraz rośliny, które są ukorzenione, będą hoje, będą filodendrony, będą przeróżne okazy. Tutaj ładnie podjęła wzrost, nadal rośnie pięknie hoja Wayetii. Zobaczcie, jakie ma piękne nowe listki z takim grubym marginesem. Stoi bezpośrednio pod lampą, także teraz naprawdę widać, że ona tutaj rusza z kopyta. Podlałam ją dosyć solidnie, bo w tamto miejsce rzadko zaglądam. Zrobimy miks, nie będę szła gatunkami, tylko po prostu pójdziemy losowo. Jak widzicie, mamy tutaj dużo roślin. Prawie kompletnie swoją pożywkę wypiło Epipremnum Jungle Star. Może najpierw Wam pokażę najnowszy liść, piękny. Bardzo mnie pozytywnie zaskoczył, jest fajnie wybarwiony. Idzie już kolejny. Tutaj jest rureczka.
Ukorzenił się bardzo ładnie. Zobaczcie, ile ma tutaj korzeni. Podlewam go tak, żeby móc na jakiś czas o nim zapomnieć. Dobra. Nie mam miejsca, żeby sobie odkładać te rośliny. E, tutaj w... Aha, to jest roślina w ukorzenianiu. Więc przejdźmy sobie do tego Philodendrona domesticum variegata. To jest liść mateczny, natomiast tutaj u góry to jest wszystko, co wypuścił u mnie. I powiem Wam szczerze, że jestem bardzo zadowolona z wybarwień, bo bardzo ładnie się wybarwia. Ten liść może ma mało tych wybarwień, ale, ale jakieś one są. Zobaczymy, jak będzie z tą kolejną rurą, która jest tutaj naprawdę spora. Tak lepiej widać. No, tutaj mamy wariegację niestabilną. Roślina może zregresować. Mam nadzieję, że tak się nie stanie. I też mu tutaj ładnie damy świeżej pożywki do kubeczka. Odstawiam. Będą też hoje, które ostatnio sadziłam w jednym z odcinków. Ale zanim przejdziemy sobie do hoi, to może sobie tu zapalę światło. E, o wiele lepiej jest. E, zobaczcie tutaj. Zobaczcie, mam tutaj tą moją ukochaną Pink Princess Marble. E, listek nie chciał się, słuchajcie, uwolnić z pochewki, więc pomogłam mu, dlatego jest taki trochę wykrzywiony, ale rośnie bardzo gęsto, bardzo mm, witalnie. Też do połowy kubka tutaj, słuchajcie, leję. No, jest piękna roślinka, naprawdę cieszy. Ta princeska cieszy, jest bardzo gęsta. Super rośnie. Bardzo ją lubię. Kilka osób właśnie mi pisało, że się zaraziło i też kupiło te princeski po obejrzeniu moich filmów. Następnie mamy tutaj syngonium, które ukorzeniałam, słuchajcie, z pędówki. Wypuściło tu piękny taki korzonek i naprawdę piękne, piękne liście. Tutaj to jest syngonium Grey Ghost i też je tutaj ładnie teraz podleję. Dosyć sporo. Fajnie, że ono ma duży kubek, to nie boję się, że przeschnie. A także tak się prezentuje roślina. To jest liść mateczny. Tutaj mam liść mateczny. Przyszło to syngonium mi od Justyny w gratisie w jednym z zamówień od niej. Um, rośnie pięknie, Justynko. I teraz znowu zgaszę, słuchajcie, bo wyszło słońce. Mam nadzieję, że pamiętacie właśnie jeden z tych odcinków tutaj przy blacie w mojej kuchni. Odcinek nazywał się Wymianka nowe rośliny od Kasi, coś w tym stylu. No i tutaj go zaraz ładnie podleję, ale wypuszcza przepięknie wybarwione liście.
Wypuszcza przepięknie wybarwione liście, słuchajcie. Mają dużo, mają one tutaj dużo ciapek, naprawdę te dwa małe listeczki są pięknie, będą pięknie wybarwione, także obserwuję tutaj z niecierpliwością. I od razu sobie wsadzę tego filodendrona tutaj do takiej osłonki, żeby miał bardziej stabilnie. Co tu się teraz jeszcze nada do podlania właśnie taką standardową pożywką? Na pewno mój Cercestis mirabilis, który już mm, wyprodukował ładnie tego, o, tego liścia tutaj. Ten liść już yy, urósł na sto procent. Poprzedni to był taki maluszek i tu idzie ładna rura w środku. Yy, myślę, że ten kolejny liść będzie dużo większy. Podleję mu, słuchajcie, tutaj trochę tej pożywki. On jeszcze nie wypił od ostatniego razu, ale też już powoli chcę rozsadzić ten kubek. Możecie zobaczyć, jak to jest tutaj mm, poprzerastane takimi grubymi korzeniskami. Także niedługo go będę musiała przesadzić. To jeszcze sobie do tego kubka wylądujesz, dobrze. Na pewno tutaj bym chciała podlać moje Anthurium Silver Blush. Zobaczcie, jak się pięknie zagęszcza nadal. Wypuszcza cudowne liście. Już czuję po tym kubku, że jest naprawdę tutaj sucho. Jest też konkretnie poprzerastane. Dużo nowych korzeni się tutaj białych pojawiło. Najnowszy liść wyszedł ten. Troszeczkę był ściśnięty i nie jest on idealny. To anturium rośnie u mnie na dwa stożki wzrostu. Także słuchajcie, teraz je podleję porządnymi nawozami, żeby się nawodniło, napiło. Do połowy kubka, bo też to jest, wiecie co, duża roślina w małym kubku i szybko wypija ten rezerwuar wody. I do przesadzenia również szykuje się moje Anthurium Crystallinum Silver, które jest naprawdę już bardzo, bardzo duże. W porównaniu do tego malucha, który do mnie przyszedł z zielonego parapetu, zobaczcie, piękna roślina. To jest najnowszy liść, też troszkę ściśnięty. Jakieś ma zmiany po raz pierwszy, nie wiem, czy to po prostu od dużej ilości światła, czy przenawoziłam. Ten najstarszy listek gdzieś tam już zaczyna, wiecie, umierać. Podlewam, bo bo też tutaj dosyć mocno przeschło. Też ładne korzenie tu są powypuszczane wszędzie, cały czas nowe. Również piękna roślina, polecam każdemu. Wiem, że sporo osób śledzi właśnie losy tych antków u mnie. Jest, jeżeli jesteśmy teraz przy antkach, no to nie mogę Wam nie pokazać, słuchajcie, mojego Anthurium Magnificum Silver. Ostatnio w mm, witrynie, jak Wam pokazywałam wszystkie rośliny w witrynie, to również Wam pokazałam, jak to anturium pięknie wypuszcza nowego liścia. To był malutki liść, ten, to maleństwo urosło do takiego pięknego serca. Jest e, cudny, niestety przebity przez hoję, jeszcze jest miękki, jeszcze twardnieje, jeszcze rośnie, także nie chcę go tutaj za bardzo ruszać. Widzicie, jeszcze go nie przesadziłam, a to będzie materiał na osobny odcinek, właśnie przesadzanie kilku takich roślin pilnie. Robi mu się tutaj już naprawdę niezłe spaghetti, zakręca te korzenie gdzie może. A dlatego też tutaj sobie podleję tym nawozem. Niech ten mech się też tutaj napije. No przepiękny jest ten liść. Przepiękny. Była to najdroższa roślina z grudniowego importu z Ecuagenery. Przyszła do mnie właśnie z tymi liśćmi. Dwoma z tym i z tym. Uszkodzenia poimportowe mechaniczne. No ale ten jest po prostu liść już perfekcyjny. Także być może trzymaliście kciuki i dlatego tak ładnie rośnie. Prosiłam Was właśnie o kciuki parę razy za tą roślinę. Przejdźmy sobie teraz do mojego syngonium botanicznego, które przyszło do mnie z tym filodendronem Domesticum Variegata, Siam Sunrise, z Syngonium Grey Ghost, który widzieliście, Syngonium Red Spot Tricolor, który będzie kolejny. No to Syngonium mimo dobrych warunków w witrynie a jeszcze nie ruszyło z nowym liściem, choć coś pomalutku jakby pękało. Korzeni przy ściankach też nie widzę, więc on rośnie bardzo wolno, ale jeszcze sobie dajemy szansę. Wierzę, że jak już ruszy, no to ruszy. Bardzo, bardzo się cieszę, że mogę ten odcinek dzisiaj dla Was nagrać. Eee, dobrze, zapowiadałam Syngonium Red Spot Tricolor też od Justyny. Niestety, ale czekam tu na róż na tych liściach. I słuchajcie, po różu, tego różu jest jak na lekarstwo, albo jeszcze mniej. Patrzcie, na razie jest dwukolorowy.
A zobaczymy dalej. Widzę na nowym listku na razie różowy margines, to na pewno, ale czy to będzie wariegacja? Nie jestem w stanie określić. Na razie jest to taki, wiecie, maluszek z pędówki. Na pędówce to był właśnie tylko kawałek takiego różu, malutki. Ale czekam, jestem dobrej myśli, mam nadzieję, że, mm, że nawróci się z czasem. Kochani, czy wy pamiętacie siewki tych moich anturiów, które Wam pokazywałam mm, ostatnio? To są, słuchajcie, siewki Anthurium Forgetii z Anthurium Silver Blush. Waham się jeszcze, czy to nie są siewki Magnificum Silver Blush, ale bardziej obstawiam na Forgetii. Ja spokojnie już podlewam nawozem takim startowym dla siewek z Shoguna. One nadal dostają ten nawóz, także są zadowolone. Jak widać, rosną bardzo ładnie. Z malutkich nasionek robią im się coraz piękniejsze liście. I mam tutaj jeszcze jedną roślinę do podlania tym właśnie nawozem. Są to siewki Anthurium Crystallinum z Crystallinum Dark hybryda. No już od dawna nie są to siewki, tylko są tu już małe, słuchajcie, rośliny, które muszę rozsadzić, przesadzić. Nie mam kiedy tego zrobić. Mają już dosyć sucho, dlatego też je tutaj mocno podlewam do takiego poziomu, żeby ten ceramis tutaj był pokryty w wodzie. Myślę, że ten nawóz startowy również będzie pasował idealnie do mojego filodendrona Mamei, którego ucięłam szczyt, słuchajcie, ostatnio. Powędrował on do nowego domu, do Kasi. Kasiu, niech, niech Ci się ukorzeni pięknie. Ten mamejek też już tutaj ma dosyć sucho, więc mu dużo, dużo damy tego wo- tej wody. On stoi w takim ciepłym miejscu przy macie akurat w witrynie, dlatego też myślę, że więcej wody będzie dla niego wskazana. Zobaczcie, jaka to jest przepiękna roślina. Oczywiście szczyt dwulistny posiadał o wiele bardziej duże te liście, o wiele większe. No bardzo mi się podoba. Ten listek tutaj stary mi się nie podoba, kiedyś wychodził z trudem. No nie wiem. No dobra, niech sobie jeszcze będzie. Nie przeszkadza mi, bo jest schowany w witrynie. A czy mam tutaj jeszcze coś malutkiego, co by nie pogardziło takim nawozem? Raczej już te wszystkie tutaj sadzonki, które mi zostały, będą potrzebowały rizotoniku i Super Thrive'a. Ale zobaczcie, przyniosłam sobie tutaj, moi drodzy, na tym paliku od Artura, od pana Podpory, mojego Brantianum. Sadziliśmy sobie razem tego Brantiego do e, właśnie gruzu. On mi się ładnie na macie już, zobaczcie, on mi się na macie już ładnie ukorzenił. Jest dużo, dużo nowych korzeni. Mam nadzieję, że tutaj będzie ładnie widać.
Wypuszcza nowe liście. On się tutaj pięknie łapie, tego palika. Ja mam tutaj sadzonkę kupioną kiedyś przez internet i też mam tutaj sadzonkę z Biedronki. Tutaj jakieś dwa liście widzę odpadają z gry. Reszta jest w porządku. Słuchajcie, palik mi się sprawdza świetnie. Zobaczcie, jaka roślina jest zadowolona tutaj z faktu rośnięcia wzdłuż tego palika. Zrobiła się piękna serduszkowa kaskada, tak jak chciałam. Palik podlewam tym, czym podlewam doniczkę, ponieważ palik tak naprawdę jest przedłużeniem doniczki. Wlewam tutaj sporo wody, żeby ten mech się tutaj konkretnie ładnie napił. Część mi spłynie do doniczki, dlatego najpierw zaczynam podlewanie od palika. Wleję sobie całą tą pożywkę, aż mi brakło w konewce. Sprawdźmy, bo rzadko zaglądam tutaj na tyły. Na tyłach niestety nie ma widocznych jakichś tam dużych korzeni, ale widzę, że cały mech tutaj ładnie przeszedł tą wodą. Część wody już tutaj mi też spłynęła na dół, dlatego teraz zwykłej pożywki doleję, takiej mocniejszej dla ukorzenionych starszych roślin, które już mają rozwinięty system korzeniowy, i uzupełnię sobie rezerwuar, bo on w, stoi w obiegu, słuchajcie, zamkniętym. Tak gdzieś mniej więcej do połowy, żeby też nie musieć do niego zaglądać. Tego jegomościa już chyba wystawię, słuchajcie, z witryny, bo, a, bo potrzebuję tej okolic maty grzewczej do, do ukorzeniania hoi. I chyba go wystawię i będzie na razie w takiej osłonce, żeby to ładniej wyglądało. Sami przyznajcie, czy nie wygląda pięknie. No mi podoba się bardzo. Słońce wyszło, więc się światło trochę poprawiło. Zwykła pożywka też przyda się tutaj mojemu filodendronowi Plowmanii, też z grudniowego importu z Ecuagenery, który już, oj, przesechł mi tutaj bardzo, niestety. Jeszcze gdzieś tam pojedyncze kropelki wody właśnie skondensowanej na ściance doniczki można zaobserwować, ale też tutaj widzę bardzo dużo pięknych, różowych, zdrowych korzeni. Także jestem zadowolona z tego, jak on się odratował. To jest filodendron z y, takiej pędówki z tym liściem matecznym ekwadorskim. E, teraz pracuję tutaj nad kolejnymi liśćmi. Wypuścił tego małego liścia. Idzie na dwa stożki wzrostu. Tu wychodzi nowy liść i tu jest nowa rura, która się wybiła z gruzu. No i teraz słuchajcie, podlewam po całości, żeby równomiernie się napił. On rośnie w, w mieszance gruzu z mchem.
No i stał do tej pory na macie grzewczej, więc miał raj. Ale też mi troszeczkę za szybko przesycha. I zastanawiam się właśnie, żeby go też już wystawić powoli na wolność, bo już się ukorzenił. Powinien dać radę. I wiecie co, jego sobie też chyba wsadzę już do takiej osłonki tutaj większej. Przeleję to, co wyleciało podstawek do mycia. Trochę się tam zebrało różnego pyłu z ponu. Dostanie swoją nową, słuchajcie, osłonkę i może mnie pozytywnie zaskoczy przyrostami. Dobrze, kochani, tutaj nam teraz zostały hoje. Będziemy oglądać, co tutaj się dzieje. To są świeżo posadzone sadzonki. Hoya endauensis i Zambales. Z tego ostatniego odcinka hojowego, w którym sadziłam nowe nabytki. Tutaj mamy przepiękną hoję A H zero siedemdziesiąt cztery, która się będzie nadal ładnie ukorzeniała na macie. W sensie jest już ukorzeniona, ale przenoszę ją do hydroponiki. Denisi Frida też stoi, słuchajcie, na macie. Troszeczkę jej podleję świeżego roztworu z rizotonikiem i z um, Super Thrive'em. Zobaczcie, jaka piękność. Urocze ma te listki. Kolejną hoją, która ukorzenia się właśnie po przeniesieniu z ziemi do hydro, jest hoja Lacunosa Laos, która jest już nieco niestety odwodniona. Posiada już tutaj wodę, no zaryzykowałam. Mam nadzieję, że ona mi się podniesie tutaj z tego, już tu jeden liść najstarszy żółknie. Jeżeli nie, no to z powrotem wyląduje w ziemi i po prostu będę ją uprawiała w ziemi, bo szkoda mi jej. Tutaj mam obcięty szczyt hoi Carmele od Mateusza, który mi się ukorzenia i już puszcza piękne małe białe korzonki. E, także super. Będę sobie, będę sobie dosadzała tą, ten szczyt do mojej sadzonki, właśnie tej głównej. Jeszcze woda jest, więc nie będę podlewać. Tutaj mam wymiankę. Wymieniłam się z panem z Lublina. Serdecznie pozdrawiam Lublin i pana Romana. O, ta Yeti piękna, czy też Gentiana variegata. Widzę, że ona już tutaj wypuszcza korzonek, o, taki biały na czubku, ale cały czas mi tutaj wypada. Nie wiem, czy tutaj jej czymś nie, nie przypiąć do środka. Słuchajcie, jakąś... Mam tutaj te spineczki z AliExpress i chyba ją sobie przypnę, bo jest troszkę niesforna.
O, zobaczcie, super patent. Trzyma się mocno. Jest tutaj też ładnie ukorzeniona hoja Eskimo i mam też tutaj Burtonię variegatę. Pięknie się też trzyma. Widzę tutaj jakieś białe korzonki, więc być może ukorzeniła się też. Podlejemy im tutaj trochę wody. Zobaczcie, jaki piękny bukiecik. Dopóki ładnie się nie ukorzenią i nie będą się mogły usamodzielnić, to będą razem sobie rosły. Taki mój kubeczek wymiankowy. Tutaj, moi drodzy, to w ogóle wyjmę, bo to jest moja mm, Carnosa, nie, Pubicalyx Splash ucięta. A tutaj mam w ukorzenianiu pędy tej Lacunosy Laos. Wody tutaj jest sporo, ale troszkę im świeżego rizotoniku dolejemy, żeby im nie było za mało, niech się korzenią. Mam nadzieję, że im się to uda. Postawię na macie te sadzonki, bo to jest drobna, delikatna roślina. Tutaj mamy same piękności, czyli hoję D M L pięć sześć pięć pięć B, Golden Eye, dwuliścienną sadzonkę, A H zero dwadzieścia osiem, tutaj hoja i hoja Elmeri Splash. One sobie wszystkie razem siedzą i wleję im tutaj więcej tej wody troszkę. Dobra. Niech mają do połowy kubka. Powinno być wszystko w porządku z pędami. Muszą najpierw załapać. Tutaj mamy praktycznie suchy kubek z hoją Gunung Gading, Rabbit Sister i, i to wszystko. Są tu po dwie sadzonki, więc od razu dolewamy, żeby miało co podsiąkać do góry na macie, co kondensować i stwarzać fajny mikroklimat dla wypuszczania korzeni. Tutaj mi perlit troszeczkę poszedł do, do góry, słuchajcie. Na dole tu jest trochę wody i tutaj mamy hoję Sabah E P C dziewięć sześć jeden, przepiękną, oraz hoję Finlansoni Aleja Garden. Patrzcie na te zjawiskowe liście. Niech one się pięknie ukorzenią. Troszeczkę też rizotoniku i Super Thrive'a im doleję. No odrobinę za dużo, bo tu są jednak te pędy długie. Ale ostatnio też Może to w, po ostatnim odcinku może to wzbudzać kontrowersję, że leję wody wyżej niż jest pęd. Ale słuchajcie, jak roślina cała stoi w wodzie i hoja jest ukorzeniona tylko w wodzie, no to co wtedy? Też pęd stoi w wodzie i nic mu nie jest. Także nie bójmy się lać więcej tej wody, żeby pokryć trochę tego pędu. Na początku roślina potrzebuje mieć lepszy dostęp do wody. E, taka właściwa hydroponika, e, gdzie lejemy do jednej trzeciej kubeczka, żeby pęd nie był zanurzony, to jest prewencyjnie po prostu, żeby w późniejszym czasie nam roślina nie zgniła. Jak już wypuści te hydroponiczne korzenie, to jak najbardziej trzymajmy ten optymalny poziom, ale przy ukorzenianiu dajmy większego kopa tej roślinie. Pokażę Wam to na przykładzie mojej hoi Vitellionoides, którą zaraz też tutaj przyniosę do podlania. Dobra, mamy to. No i moi drodzy, mam tutaj tą hoję Vitellionoides. Słuchajcie, lałam tej wody tutaj, tej hoi dotąd prawie pod sam, e, wiecie, pod samą, pod samą górę kubka. Zaowocowało to tym, że hoja wypuściła e, tutaj korzenie też u góry. Bardzo ładnie się ukorzeniła, pęd nie zgnił. Tutaj widać nawet, słuchajcie, korzonki młode wszędzie są przy tym pędzie powypuszczane. E, jaki jest sekret? Jaki jest podstawowy warunek, jeżeli chcemy lać dużo wody, to przypilnujmy, aby hoja ukorzeniała się w ciepłym i jasnym miejscu, aby miała tą wodę możliwość szybko spożytkować, żeby ta woda nie była zimna, ponieważ zimny parapet, ciemne miejsce to jest właśnie zachęta do tego, aby korzeń zgnił. Widzę, że tutaj idzie już malutki zębuszek nowego pędu. Nie wiem, co z tym starym pędem, czy on jeszcze, słuchajcie, się tutaj reaktywuje. Zobaczymy. Natomiast ta hoja już od jakichś dwóch, trzech tygodni stoi poza witryną, poza matą na południowo-wschodnim oknie. Ciepły, słoneczny parapet i ma się dobrze. Bardzo ją lubię. Już sobie wyobrażam jako większą roślinę. Moi drodzy, podlaliśmy sporo roślin. Bardzo Wam dziękuję za to, że tutaj byliście dzisiaj ze mną, że obejrzeliście sobie ze mną rośliny, że obejrzeliście tą aktualizację. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Eee, zmobilizujcie się, poogarniajcie też swoich zielonych przyjaciół. A tymczasem w tą piękną, słoneczną pogodę życzę Wam wszystkiego dobrego, pozdrowienia. W środę już kolejny film. Trzymajcie się. Pa, pa.